Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku poruszę temat, ile kosztuje ocieplenie domu. Niekiedy sam wykonuję elewację budynków, dlatego mogę powiedzieć, ile kosztuje robocizna ocieplenia domu. Nie powiem tutaj tylko o cenie, ale powiem też, jakie czynności po kolei trzeba wykonać. Czyli co wchodzi w skład ceny za ocieplenie domu. No więc zaczynając każdą elewację, przed przyklejeniem styropianu zawsze przetrę go tarką, tak aby zwiększyć przyczepność kleju. A do samego przyklejenia styropianu ja zawsze używam klejów sypkich do rozmieszania z wodą. A styropian przyklejam zawsze metodą obwodowo-punktową. To znaczy klej rozsmarowuję po obwodzie i daję placki w środek. Dla mnie jest to jedyny poprawny sposób przyklejenia styropianu. No niestety często się zdarza, że wykonawcy kleją tylko na placki. Jak dla mnie to ogromny błąd. Ale jeszcze przed przyklejeniem styropianu ja osobiście przyklejam listwy przyokienne, dylatacyjne. I dopiero do nich docinam styropiany. Gdy styropian mam już przyklejony, to zawsze go kołkuję. Używam do tego odpowiedniego frezu, aby wyciąć otwór na kołek montażowy w styropianie. Następnie wbijam kołek zawsze ze trzpieniem metalowym, a na końcu zaślepiam go oryginalną zaślepką. Kolejno pianuję wszystkie połączenia płyt styropianu, a jak pianka już wyschnie, to obcinam ją nożem i zaczynam lekko tarować całą ścianę, tak aby trochę wyrównać styropian i zwiększyć przyczepność kleju do siatki. Kiedy styropian mam już przyklejony i zakołkowany, to biorę się za obsadzenie parapetów. Następna czynność, jaką wykonuję, to jest obsadzenie narożników. Ja osobiście narożniki licuję z płaszczyzną styropianu, tak aby od niego nie odstawały. A gdy mam już wszystko przygotowane, to zabieram się za zaciągnięcie siatki. Siatkę zacieram klejem dwa razy. Gdy klej wyschnie, to zaczynam gruntować ścianę przed położeniem struktury. No i ostatnia czynność, jaką wykonuję przy elewacji, to położenie samej struktury. Te wszystkie czynności wchodzą w skład ceny za robociznę elewacji. Jeśli interesuje Cię, ile to kosztuje, to odwiedź opis, a tam dokładnie opiszę co i jak. Niestety nie da się powiedzieć jednoznacznie, ile wychodzi za metr, bo to wszystko zależy od projektu elewacji. A cenę podaję w opisie, no bo wiadomo, że cena może ulec zmianie. A tam będę ją na bieżąco aktualizował. Na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!